Dzień dobry, witam, tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Dzisiaj przeczytam i trochę skomentuję mój najnowszy tekst pod tytułem O zabijaniu, czyli po co nam w ogóle strategia wojskowa. 28 lipca 2023 roku. Strategia wojskowa to sposób przygotowania wojska, jego rozmieszczenia, szkolenia i ćwiczenia. Polega ona przede wszystkim na długoterminowym rozwijaniu szeroko pojętych zdolności, do których współcześnie bardziej pasuje określenie system odporności państwa. Po to, aby te działania miały pozytywny wpływ na naszą politykę zagraniczną, czyli na nasze pole manewru. Innymi słowy, we współczesnym świecie wojsko i system odporności państwa, to czy jesteśmy w stanie przemocą odpowiadać na przemoc w obecnym anarchicznym świecie, daje nam bądź siłę polityczną, bądź ją odbiera relatywnie do innych. Żeby strategia wojskowa była wiarygodna w czasach wojny i anarchii systemu międzynarodowego, a takie mamy teraz czasy, gdy ostatecznym arbitrem, swoistym sądem najwyższym między państwami znajdującymi się w sporze o to, które z nich przeforsuje swoją sprawczość, jest przemoc wojskowa. Tak jak powiedziałem, takie czasy nadeszły, czego dowodem jest oczywiście wojna na Ukrainie, spór na wschodniej flance NATO, rozmieszczanie wojsk natowskich, całe te dyskusje o odstraszaniu, o zbudowaniu właściwej równowagi, jak bardzo pomagać Ukraińcom. To wszystko wskazuje na to, że hard power jest znowu podstawową sprawą. I w takich czasach nasi politycy w Warszawie muszą mieć charakterologiczną i mentalną zdolność do podjęcia decyzji o zabiciu Wagnerowców, którzy właśnie wykonują zbrojny rajd na jedno z miasteczek Podlasia. Muszą reprezentować wystarczającą klasę i jakość, by umieć podjąć szybko i stanowczo decyzje z tym związane. Kiedy działać? Reaktywnie czy może prewencyjnie? Natychmiast, czy dopiero kiedy coś się wydarzy? Tak, dopiero rajd jedzie, my dopiero reagujemy, czy zanim coś się będzie działo już na terenie Polski, albo w ogóle może na terenie Białorusi. Kto ma działać? Policja, wojsko, Straż Graniczna, wojska specjalne, artyleria, lotnictwo, służby specjalne, a może ktoś nawet na terenie wroga zawczasu, rozpracowując jego siatkę powiązań, jego przygotowania <clears throat> ludzi, którzy się tym zajmują i ich eliminując. W jaki sposób ma działać po cichu? W jaki sposób ma działać? Muszą też podjąć decyzję. Po cichu czy spektakularnie, żeby wszyscy zobaczyli. Zmasowanym ogniem, z ryzykiem zniszczenia zabudowy infrastruktury wschodniej, czy jednak może w drodze misternej i precyzyjnej akcji wojsk specjalnych.
Może się nawet okazać, że warto przeprowadzić akcję zawczasu, po uzyskaniu informacji od służb specjalnych czy z nasłuchu elektronicznego działać stanowczo, bez oglądania się na swojego amerykańskiego patrona, który miałby autoryzować taką decyzję i za którym nasi politycy mogli się do tej pory chować przed konsekwencjami własnych decyzji. A tak wyczuwam, że mają takie instynkta. Czekam na dowody, że jest inaczej. Czy nasi politycy zatem są przygotowani na tego rodzaju działania wobec sił naruszających nasze bezpieczeństwo od wschodu i czy mają rozpisane szczegółowe scenariusze reakcji? Czy mają siły i środki do realizacji tych scenariuszy? To jest właśnie kluczowy element strategii wojskowej. Czy mają z Amerykanami wynegocjowane zawczasu, co mogą zrobić wobec takiego rajdu czy innych wrogich lub prowokacyjnych działań z terytorium Białorusi? Co należałoby ustalić, aby Amerykanie uznali, że nasza odpowiedź jest wystarczająco proporcjonalna i nie ma ryzyka wybuchu wojny światowej, a jednocześnie jest na tyle silna i stanowcza, by odstraszyć wroga od dalszych wrogich wobec Rzeczpospolitej lub pozbawiających naszych obywateli życia działań. I czy zawsze będziemy musieli czekać, aż prezydent Biden obudzi się 6 godzin później wskutek różnicy czasu między Warszawą a wschodnim wybrzeżem USA? Czy jednak sami podejmiemy w Warszawie stosowne decyzje, nawet jeśli po ustaleniu zawczasu protokołu dopuszczalnej proporcjonalności, i tutaj warto wykuć ten termin, protokół dopuszczalnej proporcjonalności, który mielibyśmy zawrzeć z Waszyngtonem i z Sakerem, czyli wojskowym dowódcą NATO, zresztą także Amerykaninem. I ten protokół, to bardzo ważne, dopuszczalnej proporcjonalności dawałby nam pole manewru, to znaczy na ile możemy sami proporcjonalnie reagować na takie zbrojne działania, po to, żeby nie uruchomić jednak artykułu 5, dlatego że to nie będzie na rękę sojusznikom natowskim, żeby rozpoczynać wojnę światową, ale jednak musimy odpowiadać zbrojnie ząb za ząb za działania wobec nas na takim poziomie, gdzie Rosjanie powiedzą, że to Wagnerowcy, a nie oni, że to nie, co to jest w ogóle nie wiadomo, a my jednocześnie nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś nam robił krzywdę. Także protokół dopuszczalnej proporcjonalności jest kluczem i on powinien zostać zawczasu wynegocjowany z Amerykanami. Na jednym ze spotkań, jakie miałem z czołowym strategiem amerykańskim, zostało zasugerowane, że Amerykanie dopuszczają taką możliwość, żeby z nami o tym porozmawiać, ale to trzeba zrobić zawczasu. Oczywistym celem bowiem strategii wojskowej Polski jest zapewnienie fizycznego bezpieczeństwa obywatelom państwa. Spełnienie tego warunku jest podstawą, bez której nie ma innych zadań państwa ani życia społeczeństwa. Wszystkie interesy i wartości społeczne zależą od bezpieczeństwa fizycznego. Bez niego ludzie nie mogą prowadzić życia osobistego, realizować się zawodowo czy się bogacić. Fizyczne bezpieczeństwo to zresztą nie wszystko.
To niezbędne minimum. Nasze państwo winno mieć także ambicje, by posiadać jak największe pole sprawczości w stosunkach międzynarodowych, aby móc realizować swoje interesy i wybierać drogę rozwoju. W czasach załamania systemu międzynarodowego to wojsko i strategia wojskowa dają, jeśli oczywiście strategia jest prawidłowa, inni to widzą, a wojsko jest sprawne i inni się z nim liczą, największą manewrowość polityczną. Zapewne dlatego Jarosław Kaczyński instynktownie podjął decyzję o szerokiej rozbudowie Wojska Polskiego, jeszcze szerszych zakupach wojskowych, a społeczeństwo te decyzje co do zasady poparło, gdzieś na poziomie podświadomości, rozumiejąc opisane przeze mnie wyżej zależności. Inną sprawą jest oczywiście, chociaż na dalszym etapie, jakie reformy, jakie zdolności pozwolą zamierzony efekt osiągnąć. Ale to już jest dyskusja o ewolucji pola walki i przewidywaniu tego, co będzie skuteczne. System międzynarodowy jest anarchiczny, a Polska musi w nim przetrwać, a nawet więcej, powinna się pysznie rozwijać, bo wszyscy chcemy dobrze żyć. System jest anarchiczny, bo nie ma na świecie suwerena czy Sądu Najwyższego, który rozsądzałby spory między państwami, a potem na dodatek niczym komornik egzekwował swoje wyroki, podczas gdy inne państwa potulnie by je akceptowały. Tak może być w państwie dobrze rządzonym, ale nie między państwami. To oznacza, że bezpieczeństwo, prosperity i wolności nie są dane z natury. Naturalne jest bowiem akurat to, że państwa silniejsze, a tym bardziej imperia, ograniczają wolność wyboru rozwoju i sojuszy państwom słabszym, narzucając im swoją wolę właśnie dlatego, że są silniejsze i tego chcą. To z tego powodu od zarania dziejów wybuchały wojny. By tak się nie działo, państwa dla własnego bezpieczeństwa i oddalenia takiego ryzyka wiecznie balansują na arenie międzynarodowej, zawierając sojusze, rozwijając swoje zdolności wojskowe czy poszukując przewag ekonomicznych i innych gwarancji, które mają im zapewnić bezpieczną przestrzeń do rozwoju. Innymi słowy, zawsze trwa dynamiczna kalkulacja układu sił. W Strategy and Future wyjaśnialiśmy wiele razy, jakie są kluczowe interesy geopolityczne Polski. Wypchnięcie Rosji poza system europejski i złamanie dominacji gospodarczej państw zachodniej części kontynentu względem nas. Reszta to tylko środki na drodze do realizacji tych dwóch celów. Dlatego państwo polskie balansuje Rosję i jej żądanie dominacji w Międzymorzu i z naszej perspektywy o to właśnie się toczy wojna na Ukrainie i kontestuje, choć ciszej, przekonanie Niemców o tym, że zawsze będą rządzić Europą, w szczególności Europą Środkowo-Wschodnią i że będą określać parametry gospodarczo-rozwojowe naszej części świata. Dlatego cieszymy się z obecności USA w Polsce i z sukcesów Ukrainy w wojnie. Dlatego też rozbudowujemy siły zbrojne bez oglądania się na Niemców, za to prowadząc konsultacje z Amerykanami. Innymi słowy, chcemy się uchować przed hegemonią Rosji i Niemiec, nawet jeśli odmienne te pragnienia Moskwy i Berlina są realizowane. Przemoc fizyczna, w szczególności zdolność do zabicia drugiego człowieka, jest, jak to ujął Elbridge Colby w swojej książce Strategy of Denial, najwyższą formą przemocowej zależności wobec drugiego człowieka. Są inne źródła wpływu na zachowanie ludzi. Bogactwo, perswazja, charyzma, ale one zawsze ustępują pola zdolności do zabicia drugiego człowieka, zwłaszcza zabicia bezkarnego. Dlatego, a to nam pokazała okupacja niemiecka i sowiecka, posiadanie zdolności do bezkarnego zabicia pozwala temu, kto te zdolności posiada, szybko eskalować każdy spór czy konflikt o sprawczość do poziomu zabijania i tym sposobem umożliwia mu wygranie zaistniałego sporu, nawet bez uciekania się do fizycznego zabijania. Czasem bowiem wystarczy pogrożenie temu, kto nie ma na tę groźbę odpowiedzi, czyli nie ma dobrej strategii wojskowej, która byłaby kompatybilna z realnymi i ćwiczonymi zdolnościami i wolą polityczną ich stanowczego użycia. Innymi słowy, wobec Wagnerowców powinna obowiązywać zasada ząb za ząb, a nawet, osobiście uważam, ząb za przygotowanie się do pozbawienia nas zęba. Twarda siła bowiem dominuje miękką siłę, czy nam się to podoba, czy nie. Gdy przemoc jest bezkarna, depcze sprawiedliwość, słuszność i piękno. Dlatego państwo polskie musi mieć wojsko z prawdziwego zdarzenia, strategię wojskową z prawdziwego zdarzenia i decydentów politycznych z prawdziwego zdarzenia. Jest nam to potrzebne jako państwu frontowemu NATO, położonemu w punkcie ciężkości wschodniej flanki, w czasie transformacji systemu światowego, gdy nie ma Sądu Najwyższego rozstrzygającego spory, a jednobiegunowa chwila dominacji USA odeszła do historii. Gdy Waszyngton nie zdołał zapobiec wojnie na Ukrainie, stracił w 2021 roku Afganistan, a w powietrzu wisi wojna na Pacyfiku między USA a Chinami. I dlatego, dodam, należy bezwzględnie z Amerykanami dogadać się do protokołu proporcjonalności. Przemoc wojskowa nie jest najbardziej widocznym elementem siły państwa. I dobrze. Inne źródła siły, handlowe, gospodarcze, walutowe, innowacyjne, ideowe, bywają na co dzień bardziej namacalne, świadcząc o sile państwa. Ale w czasach chaosu to nie wystarczy. Dlatego Unia Europejska jest teraz taka bezsilna i wygląda na taką bezbronną, nieistotną, aż szkoda patrzeć. Żeby wymienione elementy siły miały znaczenie, musi być położony fundament. Zdolność do zabicia i odpowiedzi na groźbę zabicia, którą kieruje wobec nas wróg. Polska musi mieć takie zdolności wojskowe, aby Rosja czy Białoruś nie mogły jej do niczego zmusić. Także poprzez nacisk na nas za pośrednictwem naszych sojuszników NATO czy Unii Europejskiej. I aby nie mogły doprowadzić do sytuacji, w której zabijanie obywateli RP będzie łatwe lub, nie daj Boże, bezkarne. Nasza odpowiedź wobec dyslokacji grup Wagnera na Białorusi nie powinna zatem pozostawiać jakiejkolwiek wątpliwości w kwestii determinacji Warszawy. Chodzi o to, żeby uchronić wschodnią Polskę przed różnego rodzaju wrogimi akcjami, a gdyby do nich doszło, ręka państwa polskiego powinna być bardzo ciężka. Do tego zachęcam jeszcze do obejrzenia na naszym kanale i na naszej stronie rozmowy mojej z Elbridge'em Colby i recenzji jego książki Strategy of Denial. To wszystko znajdziecie Państwo u nas. Serdecznie zapraszam. Jacek Bartosiak, bardzo Państwu dziękuję.